A czy ja mogę mieć pytanie do ciebie?
Mhm. Pewnie.
Super. Mm. Jak chciałbyś, aby szef zapytał cię o to, co jest dla ciebie ważne?
Jak chciałbym?
Aby szef zapytał ciebie, zakładając, że jesteś pracownikiem, co jest dla ciebie ważne? Jak, jak miałoby to pytanie brzmieć?
Myślę, że najprościej właśnie. Ja bym nie, nie kombinował w jakiś zaowalowany sposób, tylko bym po prostu pytał faktycznie, słuchaj Tomek, co jest dla ciebie ważne w tej pracy? Co tu jej potrzebujesz?
Mhm. A co ty byś odpowiedział, Tomek?
Co potrzebujesz, żeby się realizować?
A Tomek, to co ty byś odpowiedział jako Tomek? Tak, tak zakładając, że powiesz prawdę teraz.
Yy. Mhm. Ja potrzebuję, na pewno ja jestem um, relatorem, czyli ja potrzebuję relacji, potrzebuję jakiś, poczuję, poczucie wspólnego celu, poczucie tego, że chcemy dojść, idziemy w tym samym kierunku i poczucie takiego wpływu na to, co, co robimy, że to nie tylko to, żeby było takie autorytarne, tylko że ja potrzebuję też taką swoją własną autonomię, że, żebym czuł, że jestem ważną częścią zespołu.
Mhm. No. No, ciekawe.
Mhm.
A powiedz, a gdybym ja zaczęła ci, była, ty mi to powiedziałeś i ja teraz jestem twoim szefem i zacznę ym, działać tak.
Mhm.
Nie będę ci komunikować, jaki sens mają y, działania, które wykonujesz. Będę dokonywać ciągłych zmian, komunikować się, że w pracy atmosfera i relacje są zbędne, a liczy się tylko cel i zabiorę ci demokrację. To co?
No myślę, że to jest właśnie pierwszy element do tego, żebym szukał nowej pracy.
Mhm. No, zobacz.
Mhm. Skoro to, co jest dla mnie ważne, jest mi zabierane, albo nie mam na to wpływu, albo tego nie będzie, to owszem, mogę pracować tam przez jakiś czas, ale moje radary już są nastawione na to, żeby szukać pracy. To Aneta, co jest dla ciebie ważne w pracy?
Wiesz co, no dla mnie taki w pierwszej kolejności jest to, żebym była otoczona dużą ilością ludzi, yy, żebym mogła yy, tworzyć.
<laughs> No.
Czyli wiesz, ja jestem tym wizjonerem yy, w Gallupie, <laughs> to jest top trzy i ja muszę cały czas mieć możliwość tworzenia nowych rozwiązań, muszę cały czas mieć możliwość i zgodę na to, żeby wychodzić poza schemat, czyli taką wolność, do tego decyzyjność, żeby móc działać i, ca- i nie pytać cały czas się o to, czy ja to mogę zrobić.
No. Mhm.
No, więc myślę, że to, to jest, to jest jakby taki klucz dla mnie, najważniejszy i, i czasem, wiesz, trochę spontanu, nie, żeby ktoś kto mną zarządza, wiedział, że czasami schemat jest po to, żeby go łamać i żeby stworzyć coś lepszego. Właśnie ja oprócz tego wizjonera mam też stratega numer jeden w Gallupie, czyli jakby szukanie alternatywnych, najlepszych dróg do tego, żeby znaleźć rozwiązanie, nie? I żeby nie, nie ma takiej opcji, że, że żeby mnie zamknąć w pudełku i odizolować od ludzi.
Mhm. Mhm.
To jest dla mnie w ogóle najważniejsze, żeby tak nie było. No, dzięki.
Mhm. Czyli taki home office to nie dla ciebie.
Nie, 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 <laughs> dla, nie ma szans.
<laughs>
No, no a, a Tomek, a, a co byś tu zrobił takiego, żeby mm, zrobić mi konflikt na poziomie wartości?
Mhm. No, pierwsze to zabiorę ci decyzyjność. Będziesz musiała robić to, co ja chcę, czyli będę autorytarny. Ograniczę twoją aktywność do minimum, to znaczy, żebyś siedziała w jednym pokoju sama zamknięta i miała jakieś tabelki do, do e, przepisywania. A, i co jeszcze? Nie wiem, mam wrażenie, że to już powinno być to tobie wystarczyć, <laughs> żebyś poszukała drugą firmę.
<laughs> Tomek, ja mam stan przedzawałowy, przez chwilę nie będę nic mówić.
Okej.
<laughs> Gdzie podpisać to wypowiedzenie?
No.
<laughs>